Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj końcowe pokazanie miasta. Kordy wam też w opisie dam, jakby ktoś chciał, by grał sobie, chciał sprawdzić. I tak. Ogólnie sobie polecimy, tak, no F1C. Tak, podanie jest napisane, znaczy takie podanie, że w razie, że mogą sobie sprawdzić administracja. I tak, to lecimy. Tu się respią. Czy tam jak wy przyjdziecie, to na pewno gdzieś z góry tamtąd, jak od spawna. Kordy będziecie mieli w opisie. I też jest może pokazane, ale w opisie znajdziecie na pewno kordy Brodaci.net 1.14.4 wersja survival. Dobra, wchodzicie. Tu macie wszystkie tabliczki opisane. To jest farma. Na razie zamknięte jeszcze jest, ale będzie otwarta wkrótce. Tu macie McDonald's, to chyba wiecie. Pójdziemy na razie od tej strony. Szybko oblecimy to. Już nowy projekt się szykuje, już stąd się wyprowadzamy. Ale to dopiero zobaczycie na live'ach albo na odcinkach. Tu macie willę. Tu macie te farmy. Nic takiego. Willa piękna. Możecie sobie sami tutaj zobaczyć, zwiedzić. No i tak, tu macie urząd. Wszystkie informacje tutaj piszą. Możecie sobie teraz tak przeczytać, zatrzymać, przeczytać. Przy okazji zostawić łapkę w górę i subskrypcję, żeby ten czerwony guzik był szary. No tutaj nic nie ma takiego, tylko magazyn. To nawet tabliczka jest, gdyby nic ważnego nie ma. Dobrze, dobrze, dobrze. Lecimy tutaj. Tu macie takie iglo. Tu nic nie ma. Tu nie musicie nawet wchodzić, wszystko jest zbudowane jakby droga. Tylko tam nic nie będzie. Tu macie piękną wieżę widokową. Możecie iść do góry sobie pooglądać, jak to wygląda. No i lecimy dalej. Na najbliższym live, na najbliższym odcinku pokażę wam, gdzie się budujemy, co zrobiliśmy, jak będzie teraz ten plan. Dobrze, tu macie posterunek. Możecie sobie przyjść, zobaczyć. Nawet wam otworzę drzwi, ale macie od garażu otwarte. Przetestować tu Pikachu, pixel art. Tu macie kościołek. Jest ciemny, bo o to chodzi w kościele, żeby nie był za jasny.
Say what?
No tu taki Taka tabliczka, że drogi nie ma już. A tu nic takiego nie jest. Tu się nic nie zmieniło oprócz tej drogi. Jeszcze sobie tu przyjdziemy. Nie polecam nam spaść, bo itemy stracicie. Albo polecam. <laughs> Jak ktoś tam chce. Nic tu nie ma za fajnego nic takiego. Możecie sobie zwiedzić, tylko jest do zwiedzenia. Nie możecie ani zamieszkać, ani nic, bo są kuboidy postawione. Tu nowy. Nowa rzecz taka. Inna trochę niż była. Tu też nic nie ma. Koniec drogi. Możecie sobie sami posprawdzać, jak to jest. Pochodzić wszędzie, wszystko będzie otwarte. Po tym odcinku jak wlatuję, to już pewnie niektórych rzeczy tu nie będzie, to znaczy, że nie będzie tych skrzynek tutaj. U góry też inaczej trochę się zmieni, znaczy, że nie będzie skrzynek. Bo ogólnie tak to wszystko zostaje. Tylko wartości bierzemy. Tu tworzę, żeby już można było wchodzić. To będzie chciał przetestować. Zwiedzić sobie. Po prostu jak tu naciśniecie, to tak wejdziecie do tego. To nie musi być nawet otwarte, bo wystarczy tylko wejść i sobie pooglądać. W kościele nie ma drzwi, to tam nie musicie. Jeszcze wam pokażę, jakby ktoś chciał sobie przejść troszkę dalej, bez drogi już. Tylko widział, jak ja idę. Tutaj sobie możecie zwiedzić, nie będę wam pokazywał, co tam jest. Po prostu tam na dole schodzicie i tam są jakby rozwalone, to sobie możecie wejść, sprawdzić, przetestować. Na razie takie odcinki są tylko z pokazywania, zbudowania, by to długo zajęło, czy tam skopania. Ale jakieś małe projekty jak będą, to mogę odcinki porobić. Ale zapraszam was na live'y, które będą wkrótce, odcinki, które będą wkrótce z tego serwera jeszcze. I ogólnie jeszcze dużo się będzie działo na tym serwerze, na tym trybie. Bo to nie koniec. Też mówiłem, już mamy nowy projekt. Już jest prawie w budowie. Zależy, kiedy to oglądacie, ale pewnie oglądacie to, jak już to robimy. To tak, ja się wam będę żegnał. Dzisiaj taki króciutki odcinek. Jak ostatnio był. Mówiłem, że będzie długi, ale Taki wystarczy. Wszystko było ręcznie budowane, wszystko było budowane samodzielnie. Wszystko macie podpisane, wszystkie macie informacje w zamku. O, i szkielet jeszcze wyszedł, to tutaj się nie pożegnam. Pożegnamy się tutaj gdzieś. I tak, ja się wam będę żegnał. Dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i do następnego. Pa, pa.